Okej, posprzątałem troszkę moim dzieciom. Wymieniłem jedzonko na nówka blacha. I dalej będę to rozbierał, ale zrobimy to w trybie turbo, bo wiadomo, to jest pozahaczane. Znaczy się, ja to rozcinałem w tym miejscu i one są tak poprzeplatane, wiecie, to potrwa trochę tego rozbieranie tego czegoś. I zrobię im po prostu na wiosnę taki malutki korytarzyk, przejście na dwór i tyle. Potem tu rozbiorę i tu styropian wstawię, bo naprawdę wiecie, jak wychładza, naprawdę strasznie wychładza. A tu jest kawał dziury. A już jest zimno, te wiatry i trzeba podnieść tą temperaturę, nie? Także patrzcie, jak będę kumał, dumał, to zaczynamy. No już prawie rozebrane. O. Nieźle ptasiory latały, co? Jak wściekło, jak się przyspieszyło. O. Fajnie. No i z tej siatki na wiosnę, myślę, że w marcu już. W marcu gdzieś, no. Czyli wiosna. Zrobię im taki korytarz. Dobra, na razie wyrzucam tam. No i mamy prawie. Prawie rozebrane. Świergotki orange. Orange, orange, czy jak to się mówi, to są ptasiory, nie? Jakby ktoś nie wiedział. Czyli takie dosyć spokojne papugi. Ale dzikusy moje u mnie. O! Gdzieś tam u góry jeszcze trzyma. Dobra.
Voila! W sumie to nie do końca, bo jak tutaj wsadzę styropian, tu jeszcze jest siatka. Tylko nie będę widział chyba za bardzo. Niedobrze. Nie pomyślałem, żeby zrobić jakieś wejście z zewnątrz woliery, żeby tam się dostać. I teraz jak się dostać, żeby tu odkręcić? A to jest pytanie. Coś wymyślę. Tak, sposób na lustereczko. Stanąłem sobie na to coś i odkręciłem. Wiecie co? Patrzę teraz. To było kiedyś zeberki były. Ja tu zrobiłem takie miejsce, dodatkowe pomieszczenie, żeby sobie miały tu latać. Bo były malutkie. A patrzcie teraz, ja włożę tam sobie kamerę i ja im po prostu prosto z tego zrobię wyjście tam, bo zobaczcie. Tu dam styropian, tutaj o, w koło i już chyba zostawię na stałe. A na wiosnę im tu zrobię przejście, o. Przecież to są warunki, akurat się zmieszczą bez problemu. Tylko tą siatkę tutaj przykręcę jakoś i będą miały takie przejście. Ale teraz to po prostu zasłonię po całości, potem dotnę tylko tam styropian i ha, pomysłowy wnuczek, nie? I to jest właśnie to. Teraz trzeba będzie dociąć sobie styropian, także przyspieszamy. No i wstępnie dziupla zakryta. Zaraz to pianką opierdzielę. W sumie to tak Bym musiał z zewnątrz też potem oddzielić od tego, żeby papugi tego nie skubały. A żeby styropian, wiadomo, on żółknie, tak jak widzieliście na początku filmu tam, jak słońce na niego pada, to będę musiał to pomalować. Zobaczcie, tutaj 3-4 lata temu pomalowałem styropian i nic mu nie jest, nic się nie dzieje. Tak samo zrobię z tym, to chyba emulsją malowałem. Też podmaluję, ale mówię wiosną, jakoś tam spróbuję łapę wsadzić, plus na kiju jakiś pędzel i opędzluję to, a im potem zrobię tam wyjście, no i kurde, znowu zyskałem troszeczkę miejsca, nie? Ha, odpalamy. Odpalamy teraz piankę. Jedziemy z tematem. Zmiana miejsca. Pianka oczywiście nisko rozprężna. O! Strzeliło mi się aż z tamtej strony na siatce się zatrzymało. <laughs> No i co? Koniec. Zostało mi jeszcze pianki trochę, ale to sobie gdzieś zaraz poszukam jakiejś nieszczelności. No, pianeczka podeschnie, obetnę to ładnie. Już nie czuć tego, wiecie, chłodu, jak tutaj leciało. Ale pomysł będzie z tym, żeby tam sobie wychodziły, naprawdę. I tutaj zyskuję właśnie sobie dużo miejsca. Także to będzie koniec filmiku następnego. Jutro nie wiem, czy będzie, nie obiecuję, ale może. Może jesień to wiadomo, jak jest jesień, to jest więcej filmów. Ogarnąć teraz ten burdel oczywiście, tu poukładać sobie w końcu. Już miałem trochę porządek, znowu narąbałem. Zobaczcie jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. O. Kijowo to wygląda, ale mówię, na wiosnę to jakoś oddzielę. Wszystko jest szczelniutko zrobione. Fajnie. Także zimowanie zacząłem i z ptaszkami. W sumie to ptaki wytrzymałyby nawet taką dosyć sporo spadki, znaczy się temperatury. No ale wiadomo, nie rośliny, dlatego musiałem tutaj zamknąć i przez to co najmniej do marca posiedzą sobie w tamtej wolierze.
W szklarni, a przy okazji będą miały w miarę ciepło. No i teraz zostało, o tym mówiłem właśnie, że pianka płowieje. Zostało mi poszukać, tam jest opęknięcie. Zaraz wejdę na drabinę i tutaj troszeczkę poryję, żeby uszczelnić ją jak się da. Wiadomo, każde ciepło w zimę jest bardzo ważne dla tych egzotyczków. No tu już pozasychało pewnie. No, ale tam brzydko to wygląda, ale nie będę tego wycinał. Na wiosnę sobie wszystko wytnę. Będzie spoko. Dobra, to na tyle. W razie gorączki to tam jeszcze mam otwierane okno. Dzięki i o, tam mnie widać. Na razie.